Aż 34 500 zł za monetę 5 zł 78 roku, sprzedane dnia 22 listopada 2020 roku, a więc prawie 2,5 roku temu w gradingu NGC, nota XF, moneta duch, moneta, o której mówi się, że nie istnieje. Natomiast tutaj widzieliście zagradowana w NGC. Moim zdaniem ta moneta jak najbardziej istnieje i jest to realne. Moneta 5 zł, rocznik 76, 75, 77, były bite w Leningradzie, są bez znaku mennicy. Nie ma to istotnego znaczenia pod względem ceny, natomiast prawdopodobnie wykonano matrycę na rok 78, ale nie wprowadzono takiej monety do obiegu. Prawdopodobnie, nie mam na to żadnych dowodów, to są tylko moje domniemania. Jest kilka sztuk, bądź kilkadziesiąt sztuk wybitych próbnych i w 78 roku nie wprowadzono do obiegu żadnej takiej monety, słuchajcie. Moneta o nakładzie nieznanym. Mówi się, że nigdy taka nie istniała, a to, co trafia na rynek, to są wyroby falsyfikaty. Nie wiem, nie mam na ten temat żadnych dowodów, słuchajcie, natomiast analiza jest taka, że 34 500 zł ta moneta kosztowała na aukcji 2,5 roku temu. Słuchajcie, jak dokładnie wygląda ta moneta, znajdziecie link do tej aukcji w opisie, tam sobie sprawdźcie. Ja Wam dziękuję za uwagę, czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się i do następnego, hej! Moneta na filmie jest tylko monetą poglądową, zmontowaną przeze mnie. Nie posiadam takiej monety ani zdjęć tej monety. Prawdziwe zdjęcia znajdziecie w linku w opisie.